To jest najmniejsza pizza, jaką można kupić w Warszawie, a to największa pizza. I w dzisiejszym odcinku będziemy testować właśnie najmniejsze i największe rzeczy, jakie udało nam się kupić w całej Warszawie, więc być może niektóre będą największe w całej Polsce, tak jak na przykład kebab, który później zobaczycie. I teraz musimy wylosować, kto będzie w drużynie małych rzeczy, a kto w drużynie dużych. Losujcie bez patrzenia, losujcie bez patrzenia.
Kuleczkę i co?
O, ja mam małą pizzę.
Ja mam D.
Ja też mam D.
Ja mam duże.
W sumie wszyscy mamy dużo.
No tak.
Okej, i teraz zadanie jest takie, że musimy teraz zjeść tę pizzę, ale ja muszę zjeść sam małą pizzę w tym czasie, co reszta zje największą pizzę.
Dobra, stary, to my chcemy się przesieść, chcemy być blisko siebie, chcemy być w grupie.
Tak.
Dobra, dobra, dobra.
Miłosz, oszacujmy. Jego jedna pizza jest jak nasze 2,5 kawałka. Dobrze liczę?
Czyli jesteśmy na przegranej pozycji, dlatego musimy z niej wygrać, bo my jesteśmy Team W, bo wygrałem, stary.
Wygrana, tak.
W jak Wiktor!
W jak wygrana.
Uuu! Chłopaki, weźcie dwa kawałki i złączcie w jeden.
Dobra, 3, 4.
Zróbcie takie placki.
Dobra, rozwalamy go.
O kurde, on w ogóle się nie hamuje. Też szybko robi.
Ej, ogólnie rzecz biorąc, Ernest mega szybko je, także musimy serio być szybcy.
To jest dobra pizza, chłopaki.
Miłosz, dobra jest, no. Polecamy.
Właśnie, trzeba także ocenić, czy w ogóle te duże rzeczy są tylko duże, czy też są smaczne.
Trzeba ocenić, jak się lepiej je, czy na siedząco, czy na stojąco, jak się szybko je.
Dasz radę, stary?
Ernest wymięka, co jest?
No co ty?
Bo ja mam na grubym.
I to jest niesamowite, że to jest nasza pierwsza runda. A ile jeszcze mamy?
Chłopaki, ja 4 kawałki
7.
7!
zjadłem.
Chwila, moment, czy ty jesz tu pizzę z ketchupem?
Ej, dawaj, też chcę!
Co? Ja miałem starego tutaj obrazić, że je pizzę z ketchupem, a wy se lejecie?
Nie, stary. Pizza z ketchupem jest zarąbista. To jest najlepsze, co zje.
Nie wolno się obrażać.
Jak dla mnie, to i tak już przegraliście, nie?
Miłosz, tak się je tą pizzę, pa.
Jak przegraliśmy? Patrz jak one bite.
O kurde.
Mi został ostatni gryz.
Mocno.
Ty zjadłeś te wszystkie kawałki?
Tak.
Jakim cudem? Ej, ja dosłownie chwilę nie patrzyłem i one wszystkie zniknęły.
Ja jem dopiero piąty kawałek, bo Bartek...
Ja drugi! Ja drugi jem!
Jak to?
Jaki wariat.
Jak wam idzie?
Dziękuję, smaczne było.
Ernest skończy już! Jest jeszcze jeden wielki kawałek.
Wiktor jest to, Wiktor, Wiktor.
Ja już wiem.
Ej, nie można do kieszeni, trzeba chować do buzi.
Ale on nie do kieszeni, on od razu... On od razu do brzuszka chowa.
Ja chowam... Do brzucha od razu chowam stary.
No dobra, chyba wygrałeś, Ernest, tą rundę.
Kurde.
Zjedzone.
Czy ktoś chciałby coś jeszcze się przyznać do czegoś na przykład?
No, że mogliśmy jeść szybciej, nie?
Mogliśmy jeszcze.
Wiktor, a ty?
Ja jestem strasznie najedzony już.
A wstań, stary. Co ty masz w kieszeni?
No najadłem się pizzy, stary.
Co masz w kieszeni?
To jest... To nie kieszenie, to brzuch mu tak wywaliło.
Czy Wiktor schował ponad 50% pizzy?
Czekaj, co jest grane?
Nie, stary, jestem tak słaby.
My nie zjedliśmy tego?
O, chłopaki.
Stary, wszystko jest zjedzone.
Wiktor, co ty tam masz?
Chłopaki, przyznaję się.
Nie, co za ty?
Nie!
Nie no!
Co jest?
Stary, ja bym tą pizzę zjadł sobie
Ile?
Ja też bym to...
jeszcze!
Ile?
Nie no, ile ty masz pizzy?
Co jest?
4! Wiktor! 5!
Pół pizzy chłop tu ma. Wiecie, co to znaczy?
Że trzeba to zjeść.
No i teraz mamy największy kebab w Polsce, czyli kebab Radzymin on się nazywał chyba?
W Radzyminie kebab relaks.
Alibaba, król kebaba.
Okej. Kontra chyba zwykły kebab z tej samej restauracji to jest, no. Więc w takim razie zacznijmy od losowania i tutaj jestem bardzo ciekawy, czy to jest jakkolwiek smaczne, nie?
Czy my to zjemy, stary? Ja jestem ciekawy.
To jest metrowy kebab.
No już po tej pizzy.
Metrowy kebab.
Widzowie, patrzyliśmy dokładnie, ten kebab jest jak 4 takie kebaby, więc jeżeli teraz się podzielimy, to powinno być idealnie, każdy ma tyle samo do jedzenia.
A, okej.
O nie!
Co?
Spojrzałem!
Masz mały?
Duże. Mam mały, no.
Masz małego kebaba.
W sensie...
Czyli jesteśmy podzieleni, czas start.
O kurde.
Ja sobie biorę jednego kebaba po prostu, patrz, nie? Wziąłem sobie jeden kebab.
O, ja sobie biorę tyle.
To jest dobra, Zipek.
O nie, kebab z kurczakiem?
To jest dla ciebie. To jest dla mnie?
A to jest dla mnie.
Ostry!
Tak.
Ja mam ostrego! Nie mam mieszanego.
Nice.
Przecież ja mam chyba największy... O kurde, dobra.
<laughs>
Bartek, ty chcesz na pewno zjeść sam?
Ogólnie to jest runda, gdzie nie chcę się śpieszyć, bo chcę zobaczyć, jak Bartek to zje. Po prostu jedzcie, nie? Ja też będę jadł, ale na chillu.
Najwyżej przegrasz, Wiktor, tą rundę, wiesz.
Nie wiem, że przegram tą rundę, ale stary, no proszę cię.
No.
Kebab jak kebab, no co?
A jak oceniacie smak kebaba?
No
Nie jest to najlepszy kebab, jaki jadłem i dodatkowo jest z kurczakiem. Nie znoszę kebaba z kurczakiem, a najgorszy mieszany dla mnie.
A ja lubię. Ja lubię najbardziej mieszanego.
Ja team wołowina jestem.
Nie mogę już. Totalnie nie mogę.
Tego jest za dużo.
Ja zjadłem tamtą pizzę i po tej ilości kebaba też już mi się nie chce jeść ogólnie.
Znaczy to jest kwestia taka, że ten kebab jest już trochę przemoknięty, bo jechał do nas 2 godziny i to ciasto jest takie, wiesz, mokre.
Ej, no właśnie, a co w sytuacji, jak nikt nic nie zje? W sensie nikt nie zje wszystkiego.
Chyba teraz tak będzie.
Teraz tak będzie.
No.
Nie, ja zjem.
Jemy do końca.
Czyli jemy, aż ktoś nie zje wszystkiego.
Tak.
Dobra.
Tak, jest teraz 11, widzowie, zobaczymy, o której zjemy, nie?
Later.
Dobra, jest już 16:43. Wiktor właśnie <laughs> skończył swojego kebaba.
Mam dosyć, stary, jest druga runda.
Mi zostało tyle.
Ja ogólnie nie wziąłem ani jednego gryza dodatkowo.
Stary.
Ej, patrzcie, ile Bartek zjadł.
Ja z tego metra już nie dokończę, nie?
No, Bartek zjadł.
Ja po prostu robię sobie miejsce na czekoladę.
No tak, to teraz w takim razie kolejna runda. Wiktor tym razem wygrał z małym żarciem.
Bartek, dla mnie ty jesteś zwycięzcą. Najwięcej zjadłem.
Teraz mamy normalnego misia żelkowego kontra największego misia żelkowego, jaki istnieje.
Wow!
Patrzcie, on ogólnie jest niezniszczalny.
To jest!
Jaki młot!
No.
To jest grane.
Ej, pycha! To nie jest taki żelek jednak, to jest dobry. Chłopaki, wy też sobie spróbujcie w takim razie. Jak wam smakuje ten żelek, nie?
Dla porównania jadę małego, teraz jem dużego. O kurno. Jest tak od razu dużo wody w buzi, ale jest smaczny.
On jest ogólnie dobry, dlatego że...
Daj Bartek całego naraz.
O!
Dawaj, jeszcze, jeszcze!
O! Yeah!
Jeszcze!
Ja nie mogę patrzeć.
O kurna!
Dawaj!
O kurna! O kurna!
Już mało zostało.
Ale mocne to jest, stary, to...
Co? O kurwa.
Sorry.
Dobra, wiecie co? Nie przechodzimy do końca do kolejnej rundy, dlatego że w tej rundzie nie było tylko misia, ale zobaczcie sami. Mamy tutaj takie oto...
Pytony!
Dokładnie, pytony żelkowe. To jest mocne.
O kurna!
Ale rakieta!
Dobra, stary, chcę, żebyś trafił w to. Pokazał siłę.
O kurde! Dostałem? Nie, nie dostałem, ale było blisko.
No.
Ernest!
Chłopaki, on...
Oła!
On ucieka, on ucieka!
Daj go, daj go! Przetestujmy nim coś.
Tak, sprawdźmy, czy da się nim wszystko rozwalić. Widzowie, zrobiliśmy największą żelkową procę świata i zobaczymy teraz, co się da nią wystrzelić.
Jest.
Na początku piłeczka, ona jest lekka, więc będzie słabo latała, ale sprawdźmy to.
Z całej siły.
Uwaga, puszcza!
Słabe, słabe, dawaj klockiem.
Nie.
Chłopaki, ja mam pomysł.
Blisko.
Test węża, ale zanim przejdziemy najpierw to. Test węża! Uwaga! Kolejna runda!
To jest normalnej wielkości Big Mac, a to największy burger, jakiego można kupić w Warszawie. I teraz zobaczymy, kto jest w stanie zjeść większą część burgera w minutę. W takim razie losujcie po kolei.
Tylko dwie osoby z tych, co losują, będą jadły.
Tak, tylko dwie.
Kurde.
Okej, ja nic.
Jest! Jest! Czysto!
Czysto.
Czysto.
Ty masz małego,
A nie, ja mam M.
Małego.
a Bartek ma dużego.
A Igor ma W jak wielkiego.
Właśnie, to samo pomyślałem.
3, 2, 1, start! I minuta leci.
Dawajcie, chłopaki, dawajcie. Igor, dawaj, musisz przezwyciężyć to.
O właśnie, jak ten największy burger, stary? Bo to jest dobra burgerownia i to nie jest tak jak z innymi rzeczami tutaj, które są duże.
Mega, dobry. Bekonik. Słuchaj, bekonik.
Ej, dobra, ja robię tylko degustację.
Panowie, 20 sekund, spokojnie, spokojnie, 20 sekund, Igor pas, ile ma zjedzonego?
Ej, chwila, co to? To musisz zdegustować też Big Maca.
To Zipek pomóż Igorowi teraz.
Serio, mogę?
Tak.
No dobra.
Dobra, no.
Bartkowi.
Jest stary full, dobra?
Szybko, szybko. 3, 2, 1.
Okej, dobra, cały w japie, więc i tak jest przewaga poza nic w japie.
<laughs> Trzy gryzy.
Mlokne.
A my zobaczmy teraz kolejną rundę. Kolejna runda to normalna czekolada kontra kilogramowa.
Dubajska. Dubajska czekolada.
To nie jest dubajska czekolada, to jest normalna
To jest dubajska czekolada.
Stary, jakby to była dubajska czekolada, to by 5000 kosztowała.
czekolada.
Każda czekolada jest dubajska. Ej, mam pustą.
Ej, czemu ja wylosowałem pustą piłkę?
Ja też.
Pusta to chyba dużo.
Tak.
Dobra, słuchajcie, musimy...
Ale to nikt nie wylosował małej.
<laughs> No i dobrze, wywalcie ją.
Dobra.
Zjadamy tylko to.
Dobra, wszyscy jedzą dużo po prostu.
Uwaga.
To jest prawdziwe Charlie Fabryka Czekolady.
Ile?
Charlie, fabryka czekolady w domu.
A, jeszcze jeden.
To jest fabryka czekolady i Charlie.
O, to co, każdy bierze po batonie czekoladowym?
Mhm. Ja wiem tego.
Pastera.
Ej, taki jeden kawałek, co masz, stary, to jest chyba cała
Mi się podasz?
No, chyba tak.
tabliczka, nie?
Ale to jest zarąbiste.
Dobra jest.
A ta czekolada jest mega dobra, bo ona jest miękka, ale zimna. I przez to, że jest zimna, jest mega dobra.
Mhm.
Nie, już nie mogę.
Ja też nie. Zobaczmy kolejną rundę.
Tym razem bez challenge'u, ale przed sobą mamy zwykłego schabowego, którego można kupić w Żabce oraz największego schabowego w Piasecznie.
Czyli to jest zwykły schabowy, to jest schabowy.
Ale
To jest schabowy od pani Basi.
to jest największy schabowy, jakiego widziałem w życiu ogólnie. Tak chciałem powiedzieć.
Patrzcie, on jest jak moja głowa.
Tak, no. I zobaczmy, czy poza tym, że jest duży, czy jest też dobry.
Nie no, na pewno, to jest stary.
W ogóle zobacz porównanie podania. Tu jest puree, a tam tutaj masz koperek jeszcze.
I'm full, ale muszę spróbować.
Ej, ale dobry.
Schabowy od pani Basi to najlepsze, co istnieje.
O kurno.
Dobra, chłopaki, ja wam udowodnię, że to jest lepsze.
Polecamy, panie Basia,
O.
Na Wichrowej w Wólce Kornackiej.
restauracja u Bazi.
Tak. You see this?
O, nie nas.
Co to jest za Big Mac? Co to jest?
To jest paskudne.
Co to jest za pasztet?
To jest wieśmak.
Co?
O kurde.
Ugryź. Znaczy, nie jest złe.
Nie, nie chcę. Nie ma.
Come on.
Solidarność.
Dobra, ja go porównam też.
Nie, ale z puree zjedz.
Ej, dobra.
Nie jest zły. On jest bardziej kurczakiem.
Nie najgorszy, no.
Bartek w każdej rundzie trzyma całą rękę żarcia.
I kolejna runda to jest najmniejsze jajko kontra największe jajko, właściwie normalne kontra duże. I naszym zadaniem tym razem nie będzie zjedzenie, bo to żaden problem zjeść takie jajka, tylko kto lepiej je ochroni. Dobra, Zipek ma duże, Bartek ma małe, nie będziemy losować.
Co?
On przegrałeś, Zipek już przegrał.
Powodzenia, chłopaki, powodzenia.
Czemu przegrałem? Nie rozwaliło się, ale ono musi...
W sensie, ono było od kupienia trochę rozwalone niestety.
Jest. Tak, tak. Zobacz, ja mam już tutaj zrobiono.
Ja już mam na to dobry pomysł.
Ale to zapamiętujemy, tutaj już była dziura, więc tego nie bierzemy pod
Tak, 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 tak.
Ja mam na swoje już dobry pomysł.
uwagę.
Po prostu wezmę je pod brzuszek.
Ale będziemy to zrzucać z dachu.
Aha, to ja razem z nim skoczę.
Dobra, dajemy 5 minut na obronie jajka, let's go.
Widzowie, ja mam tak duże jajo, że muszę bardzo dobrze je chronić, no bo wiadomo, im większe, tym łatwiej się rozwali. Tak się przynajmniej wydaje. Czy to jest prawda?
Chłopaki, i używamy maksymalnie 3 rzeczy do ochronienia.
Dobrze, to jest moja pierwsza rzecz, którą wybieram. Drugą rzecz...
Bartek, jaki ty masz pomysł?
A on chyba nie ma pomysłu, zobaczcie, jak stoi.
Ja myślę.
Ej, Bartek, to na pewno ochroni twoje jajko.
Myślałem o tym, ale to później będzie nie do zjedzenia, jak spadnie z dachu.
W sumie racja.
Macie rację, ja to zabiorę. Jak nie chcesz, to ja biorę. Zmiana planów.
Powodzenia, stary, nie? To może być dobre. A czy to się tu zmieści?
Ale to musisz zjeść to zmieści na siłę, na siłę.
Stary, na pewno się zmieści.
O nie, Zipek, czy...
Tylko żeby się nie rozwaliło, to jest najważniejsze.
Mi się zdaje, że to się może rozwalić.
O. Stary, powoli wchodzi coraz głębiej.
Dobry ten ketchup? Trochę mało pomidorowy.
Ej, serio, nie mogę tam wcisnąć tego. Dobra, jednak to był zły pomysł. O!
<laughs>
Nie mogę tego wyciągnąć też teraz.
Nie, teraz tylko pchaj.
Nie da się nic z tym zrobić. Ej, zastygło.
Ja mam gotowe. Słoik z wodą, a w środku pływa jajeczko.
Ej, Bartek, nasza strategia zadziałała. Trochę połamałem jajko Zipka.
Ale śmieszne.
Dobrze, dzięki.
Ej! Ej!
O kurde.
Co jest? Nie, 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 nie!
Sorry, to nie był najlepszy pomysł.
Zipek!
Ale spoko, jest w jednym kawałku, jest git. Teraz stary ma barierę dodatkową ochronną i przede wszystkim klej.
Ernest, musisz mi pomóc. Musisz wziąć jajo i wsadzić je do...
Skleimy je ze sobą.
Jajeczko do szklaneczki, szklaneczka do tego, na to folia i zamykamy tym.
Nice. Dobra, czyli drugi przedmiot, taśma.
Rolet, rolet.
Trzymaj, trzymaj zipek. Ej, to przeżyje na bank. I to jest moja trzecia rzecz, bo stylowo trzeba umieć wygrywać.
Daj hasło.
Tak.
I'm ready. Yeah, tak.
I'm ready, I'm ready.
Yes, we ready. Patrz, co się dzieje, patrz.
Ej!
Czwarty item, czwarty item.
Nie, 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 to nie, taśma się nie liczy, my to pakujemy do środka.
Piąty item!
To nie, to możesz też w Reklamówkę wsadzić.
Piąty item!
Chodzi o to, że nie sprzątać szkła potem z całego podjazdu, stary.
Jest to jakiś pomysł.
Ale to amortyzuje w pewien sposób.
Aha, aha. Nie, no dobra, ja wygram stylowo z trzema przedmiotami, tak jak w zasadach było.
Ej, czy ja mam to upuścić, czy z całej pety tym przywalić?
Całej pety!
Dobra!
Dawaj, dawaj!
3, 2, 1!
O!
Dobra, zobaczmy, czy jajko moje przeżyło ten upadek.
<laughs>
Szklanka cała, chłopie.
O, pięknie!
Piękne jajeczko, troszkę mokre.
Ale całe.
Uwaga, 3, 2, 1.
O, piłeczka! Zobaczmy, czy ta woda twojego jajka zaamortyzowała upadek. Nie, no to jest pełne, jak na bank.
Czekaj, Bartek.
Ej, Bartek przegrał.
Bartek.
A, mam pół jajka, to też zjedz pół swojego.
Czekaj, jeszcze nie wiadomo. O, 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 o.
Ej, Zipek, chyba żółtko ci
Ono takie było!
O, o.
wyszło, wiesz? Takie... Oj, oj, oj.
Ale było pęknięte.
Tak? No ja nie wiem w sumie.
Czyli co, wygrałem.
Ja nie wiem, jak to ocenić.
Nie, Bartek nie ma już jajka ogólnie.
Mam pół.
<laughs> Ciężko to rozstrzygnąć, widzowie. Co jest?
Uuu, to ma zabawkę?
Co jest? Jaka zabawka? Patrz, stary, jaka zabawka. Co jest? Barbie jeszcze.
Barbie. Co znaczy Barbie?
Chłopaki, nie mam pojęcia, kto z was wygrał.
No moje było trochę uszkodzone, minimalnie, ale było. No to chyba oddaję Bartkowi zwycięstwo po prostu tutaj.
No dobra. I tutaj mamy małą nutellę, a właściwie to jest zwykła nutella, nie taka najmniejsza w kwadracikach, kontra wielką 3-kilową nutellę oraz małą i dużą kromkę.
O tak, o idzie, tak. Czekaj, idzie, idzie.
O nie.
Czysta esencja.
Jak to źle wygląda.
Pycha.
Widzowie, tak się prezentuje największa kanapka z Nutelli ever, nie?
Dobra, Wiktor, kto pierwszy?
3, 4.
4.
Dobra, no procentowo na razie Ernest wygrywa, ale spokojnie. Coś czuję, że Wiktor wyprowadzi.
Mhm.
Daj się zdipować.
Wyjdzie na prowadzenie.
No, bo leci.
Leci. Dobre?
Mhm. Jaki gruz.
Chcesz nutelki?
Czekaj, jeszcze można to złożyć, tak.
On hot doga z Nutelli chłop zrobił.
Dajesz go.
Ogólnie to jest tak dużo więcej Nutelli niż chleba.
Ej, bułka mi się zgubiła w Wiktora kanapce. Gdzie ona jest? Tu, dobra. No dawaj to. Ej, ja już nie mogę, tyle mi wpadło nutelli, że
Aha.
Miłosz, miłosz.
resztę wyjesz.
O!
Słuchajcie, pierwsza w historii rzeźba nutellowa.
Sydney.
Wygląda jak Oscar.
Widzowie, więc to była nasza ostatnia runda. Już czuję, że ja już więcej zjadłem, więc i tak wygrałem. Nie wiem, kto by to całe zjadł, nie? Zostawcie łapkę, subskrybujcie, to na tyle. Na razie.